Dwa podejrzane obiekty odpowiedzialne za dzisiejszą katastrofę zostały zlokalizowane przy wieży telekomunikacyjnej. Ambasador odradza kontrataku pomimo tego, że życie ludzi i potworów jest zagrożone. Ludzkie wojsko zignorowało ostrzeżenie. Jednostka specjalna została wysłana, by zneutralizować podejrzane obiekty. Nie zbliżajcie się do podejrzanych istot wychodzących ze skażonych obszarów. Zostańcie w domach. Pomoc jest już w drodze.
O, Undyne.
Oby wszyscy wrócili bezpiecznie.
Jeżeli Undyne poszła kopać zadki, to nie zamierzam stać jak słup soli. Chcę pomóc odnaleźć zaginionych.
Przerwy w dostawie prądu ogarnęły całe miasto. Jeśli coś ci się stanie, ciężko będzie nam się o tym dowiedzieć.
Wielki Papyrus jest na to przygotowany. Nie trzeba się o mnie martwić. Czy może o nas? Co nie, Asgorze?
Chcesz, żebym z tobą poszedł?
Ludziom potrzeba silnej obrony, czyli nas.
No pewnie.
Alphys i kilku ochotników mi tu pomoże. Chcesz nam pomóc, Frisk?
Jesteś silny i zdeterminowany. Tori i reszta na ciebie liczą. Znaczy, powodzenia, Tori. Poczekam w aucie.
Ludzie są silniejsi, a mimo to padają jak muchy. Z czym mamy do czynienia?
Odsuń się! Te istoty są nie z tego świata. To zdarzyło się tak szybko.
Dlatego ambasador zakazał walki z nimi. Nikt nie wie, czy...
Znów te bestie! Odsunąć się! Co do...
Nieładnie. Nie tak się traktuje cudzego zwierzaczka. Ty imbecylu. Chciała się tylko przywitać. Tym razem wam odpuszczę. Proszę, usiądźcie wygodnie i szykujcie się na premierę światowej ekstrawagancji. <laughs> Oto przed wami wielmożny generał Mettaton!
Dziękuję, dziękuję. Nie wiecie nawet, jak bardzo przeładowany jestem na dzisiejszy wieczór. Dosłownie. Ojeny, czemuż ja widzę tyle smutnych twarzy?
Co zrobiłeś z prawdziwym Mettatonem?
Prawdziwym? Skarbie, ja przecież tutaj stoję. Jest ze mną złączony. Autentyczny, olśniewający, nowiuśki Mettaton. Lepszy niż kiedykolwiek. Chce mi się zżygać.
Ale prawdziwym pytaniem jest, czy jesteś prawdziwą Undyne?
Ale prawdziwym pytaniem jest, czy jesteś prawdziwą Undyne?
Spokojnie, stary, przejmuję pałeczkę.
Tak jest!
Mam tego dosyć.
Daj mi chwilę, złotko. To poczucie sprawiedliwości jest legendarne! Chcę dać ci ostatnią szansę, zanim to on przypieczętuje twój los. Porzuć to stare ciało i zamieszkaj w nowszym, idealniejszym. Twa dusza da nam więcej siły do ukończenia tej misji. Zobaczmy, co moje ochotnice mogą dla mnie zdziałać.
Stan mocy obiektu 8. Przeciążenie. Globalna dyfuzja niemal ukończona. Wszystkie dane tego uniwersum są gotowe do dalszej operacji.
Przestań! Co ty niby robisz?
Czas ucieka, graczu. Mówiłem ci, że uda mi się cię przekonać. Jeśli zależy ci na losach tego świata, to powiedz im prawdę. Oświeć wszystkich o kłamstwach rzucanych prosto w twarz.
Co to ma znaczyć?
Widzę, że wszyscy mają na ciebie oko. Dosłownie.
Sans?
Mówiłem ci, młody, już po nas. Nic nie zrobimy.
O jakiej prawdzie mówi ten tajemniczy głos?
Skazałeś wszystkie linie czasu i uniwersa na życie w pułapce. Nadzieje i marzenia oddane w niepowołane ręce.
Kurtyna w górę.
Ludzie i potwory odzyskali każde pojedyncze wspomnienie z przeszłości.
Wszyscy wiedzą, co zrobiłeś. Wszyscy wiedzą, kim byłeś.
Nie poddam się, dopóki nie porozmawiam sobie z tym zdradzieckim gnojkiem!
Już nie wiesz, czy ci uwierzą. W głębi siebie odczuwasz pewien ból. Widzisz rzeczy, których nie ma. Frisk!
Zaczekaj!
Ty chamie! Teraz przesadziłeś!
Hipokryta. Ty też się nie hamowałeś, próbując mnie zabić. Czy to nie to, czego chciałeś podczas swojej multiwersalnej przygody? Nie powiesz mi, że nie podoba ci się ta ciężka praca, którą twoi partnerzy wykonują w naszym imieniu.
W dupie mam, czy będę musiał ich zabić, żeby cię powstrzymać!
Nie mogę biec. Czuję się taki ciężki.
Szybko wsiadaj!
Asgore, Papyrus! I ja...
Poczekamy z tą rozmową. Wpierw musimy stąd znikać. On z wami nie jedzie. Oddawać dzieciaka. Po moim milionowym trupie!
Co się ze mną dzieje?
Przynosisz hańbę naszej rodzinie.
Silne naczynie może czuć się ciężkie, gdy jego słabiutka dusza nie ma nad nim kontroli. Nie marnuj ochrony, którą miałem czelność ci dać. To nie tak, że wystarczy ci sztuczna dusza jak naszemu kochanemu Friskowi. Potrzebna ci prawdziwa determinacja, jeśli chcesz mi się jakkolwiek postawić.
Nie graj głupiego i wstawaj na nogi! Jak myślisz, ile możesz działać dla tego świata, jak sam się nawet nie ochronisz?
Chcę cię o coś spytać, Ink. Czy ty też masz duszę?
Cóż, cudze kreacje tak jakby sprawiają, że ja to ja. Cząstka ich dusz odbija się we mnie. Gdy napełnię moje fiolki tymi odbiciami i je wypiję, jestem w stanie czuć emocje jak każda inna istota z duszą.
Jesteś pewien, że te farby nigdy ci się nie skończą?
Nie martw się o to. Liczy się tylko twoja niesamowita moc. Masz możliwość wcielenia wszystkiego w życie.
Nawet nie mamy imion, jak ty.
Z kilkoma pomysłami ci pomogę. No weź, co ci jest?
Trzeba to zniszczyć.
Bardzo was przepraszam, dzieci.
Zaszliśmy tak daleko, że to wszystko wydaje się być niemożliwe. I czuję, że jest. Czekaj, no czemu ja to trzymam? A, no tak, Fresh! Głupi ja! I gdzie go wcięło? Może jak powiem coś brzydkiego, to się pojawi. No nie.
Ty chuju złamany!
Zniszczenie multiversum to jednak nie to, co?
Stul japę! To bez sensu! Jak nikt nie zwraca na mnie uwagi! Ukradłeś mi chwałę! Wszyscy mają mnie w dupie! Oj, na sucho to ci to nie ujdzie! <laughs> Zgińże w końcu!
To były bomby?
A, no i jest. Następnym razem zapłacę z góry. Psst, a ten menel to kto?
Debil.
A co to niby ma być za imię?
No to kurde, nie. Powodzenia życzę.
O!
Oj, ciebie to ja pamiętam. Wspaniała okazja zabić dwóch, co mi wszystko spoprali. O ty sukin! Déjà vu? No i czego się bijesz? No co się bijesz? Przestań sam się bić!
Ale obciach. Nie rozpoznałem Crossa. W niezłe tarapaty się wpakował. Co on tam w ogóle robił? O. Ale pustka.
Mój pędzel.
Fiolki. Muszę je szybko znaleźć i stąd spadać.
O, to ty.
Zgłaszmy reklamację.
Teraz nie dam rady ci pomóc. Muszę coś znaleźć i to szybko.
Nie obraź się, no facio, ale co to ma niby kurka wodna być?
O, to nieskończona fiolka. Działa jak moja, ale sama się napełnia. Tak na zawołanie.
Przeco mówiłeś, że to będzie najekstraśniejsza rzecz w multiversum, yo. Jak straszności brak. Co ty mi tu za kicior wciskasz, ziomek?
To nie to, co myślisz!
Stary, chyba kumasz, że takie cosieczki to kompletnie nie mój vibe. Może dla ciebie i fajna, ale dla mnie nie ma bata. Nie potrzebuję ich do kłamstewek.
To nie są kłamstewka! Zresztą dla ciebie rozrywka to tylko przejmowanie nowego żywiciela, pasożycie.
Stary, Errorek ci chyba mózgoczaszkę przytrzasnął. Nie wiem, o co kapisz.
Aha! I jeszcze masz czelność mi wytykać kłamstwo?
Robimy co trzeba, by przeżyć to szaleństwo. Pykać w gierki to ty lubisz, wiesz? I masz na wszystko wywalone. Ale ile można?
Co z tobą nie tak? Co to za sensacja? Nigdy wcześniej tego nie czułem. Paraliżujące. Czy to ten cały ból? Czy tylko z niego są stworzone jego kreacje? Czemu ukrył przede mną to wszystko? Co? Co ty sobie najlepszego robisz?
Luknij na siebie, Funfel. I jeszcze chciałeś, żebym ja to wychlał? No nieźle. Bez tego jesteś nikim. A ja mogę być kim tylko zechcę. Kimkolwiek zechcę. Pora ci pokazać, gdzie jakiś młyn i kto tutaj naprawdę jest niubem.
Co? Wracaj mi tu z tym!
I co, popłaczesz się, jak ci wszystko zabrałem? Ha? Teraz ci się na focha zebrało? Teraz? Weź się tak nie krzyw, bo zaraz tym atramentem popuścisz. Gigawiocha by była, nie? O co kaman z tym zielonym? Żółty? No weź, Inkuś, wysil się trochę. Przecież powinieneś mieć czadową frajdochę z tą najstraszniejszą rzeczą w multiversum. To lek na wszystko, co nie? A może ty też, kłamstewko?
Coś nieco się rozgryzłem, Inki. Ten ciągły lęk przed wymianą, przed byciem tylko pustką do wypełnienia. Że niby jesteśmy tacy sami, czy ten tak jest? Giga podło, Inkuś, różnimy się w 100%. To ja tu jestem Big Brainem. A ty tylko o tym swoim tu i teraz. Życie bez tego to nie to samo, co nie? To twoja słabość, Inki. Jeśli jest coś, co tchnie życie w bezduszną kupę kości zwaną tobą, to tylko tego mi trzeba.
No bez jaj!
Gicier blancier, brachu. Choć mój wkład będzie niewielki, otrzymasz tonę rozrywki. Bo przecież tego chcesz, co nie? Twoja cenna rozryweczka.
Ja cię! Te czasy nieźle wszystkim w beretach kręcą, nie? Zapity mnie ekstra vibe'em na kilometr.
Siekoj dupsko, Ink!
Chyba ci się szkieleciki pokićkały, brachu. Da ktoś temu biczowemu jego dzienną dawkę witaminek? Patrz i się ucz się. Czasami jak komuś pęka żyłka, to przyda mu się giga timeout. To co, panie Gliczuś, powiesz ten czusiowi coś tak gryzie?
Koniec gierek, pierniczkowy hulajcu!
O! Takie słowa nam vibe psują, brachu! Jak widzicie, wrogie nastawienie czasem nie oddaje. To znak, że osoba zła walczy wewnątrz siebie z czymś o wiele gorszym niż na zewnątrz.
I wiele osób tego nie dostrzega. Dowiedzcie się, co ich dołuje. I wykorzystajcie to, żeby zniszczyć ich życie. Pokażcie, że z wami się nie zadziera.
I w ten właśnie sposób, moi drodzy, wiecie już, że swoje samopoczucie stawiamy na początku, a innych zaraz po sobie.
Pojedwabiło cię! Marnuję czas na dziwaki twojego pokroju. Kimkolwiek byś nie był, tobie i Inkowi giry z dupy powyrywam!
Stary, co to było? To nie miało żadnego sensu!
Jedzenie farbek też nie, a jakoś ci to pasi. W sumie gorsze rzeczy się jadło.
He?
Więc czy ta gra wciąż jest związana z tobą? Ktoś tu ma wątpliwości?
Trzeba to teraz powstrzymać, co nie?
Tak bym tego nie ujęła. Od teraz będą istnieć tysiące możliwości. Każda z minimalnym wpływem na losy multiwersum, przyszłe jak i przeszłe. I oczywiście ty, jako jego strażnik.
No dobrze. Wiem, że zbliża się coś wielkiego.
Nie zapominasz o czymś?
Powiedzieć dziękuję?
Krosty, matołku! Jezu Chryste, gdzie on jest?
Gdzie jest mój naszyjnik? Jak ja go zgubiłem przy takim upadku? Daleko nie odleciał. Cholera.
Hej. To chyba twoje, koleżko.